Szanowne Państwo Mam tu w torbie Taśmy Które Są w wiadomości Które są w wiadomości Że Idzie afera Z prawy taśm Proszę Państwa I torba Proszę Państwa Co z tego te taśmy. Te taśmy nic nie dają. I tak idzie afera. I tak jest manipulacja, przekręstwo, przez dana letuszka. Przez jego. Dlatego, że nie można po pierwsze dotrzeć się do lekarza, do żadnego lekarza. Ani do chirurga, ani innych lekarzy, ginekologa. I tak dalej, i tak dalej. Co z tego, z tych taśm? Niech tylko na śmietnik do pieca spalić. Dlatego, że to, co redaktorzy nagrywali, to tylko siebie zrobili. Balona. Robili siebie balona. I będą ciągani. Są ciągani. Tak jak Adam Stanisław Czerzetkowicz też jest ciągany. Za głupoty, za swoje głupoty, że jemu ja mówiłem, przyjedź do mnie, prosiłem, błagałem. Panie Adanie, Teraz pan dowiedziałem się od takiego pana Marka, nie znam jego lona miosna, że on siedzi. Nie wiem, to dokładnie będę badać. Na dniach, może w poniedzieli, będę badać, że w jakim więzieniu w areszcie siedzi, czy w to czy jego wywieźni i wystąpię z pismem, z pismem do sądu i do ministra sprawiedliwości, ona natychmiastowe uwolnienie jego. To był mój, mój członek i jest członkiem. Godność i prawa po lasie 21. A ja powiedziałem, kiedyś złożyłem pismo, jak chcieli zamknąć Adama, prokuratorka z prokuratury w e, napisałem pismo do niej, niech ona mnie udowodni i te reszta, posu, e, nie posłowie, ale te, e, no mało z, ty, mało z tym, ale... Niech onem nie udowodnią, że... Nie dla damy tylko dla mnie, na moje biuro. Dla przewodniczącego. Że Adam stanie się czystkowy, jest winny. Wtedy ja sam podpiszę, kategorycznie oświadczam, podpiszę wniosek o zamknięcie. Jeżeli przyjdzie takie pismo do mnie od wszystkich tych obywateli, co jego oskarżyli, że on jest winny, że on popełnia artykuły karne, to wtedy ja podpiszę o zamknięcie jego wreszcie. Nawet nie na roczek, nie na dwa, ale na 20 lat. Zamknę jego całkowicie. Bo ja też jestem za mykaniem do aresztu śledczego, ale pod takim warunkiem, zaznaczam jeszcze raz, ale wyraźnie tutaj jest podkreślone u mnie, nie to, że ja mówię tak pięć razy, drzwi, że później te drzwi otworzyć, wziąć i zamknąć, wziąć. Nie. Ja mówię konkretnie, szczerze. Albo, przypuśćmy, pan redaktor tworzy drzwi i zamknie ze sobą drzwi. Nie. To, to takie drzwi w każdym mieszkaniu jest. Wyjściowe, wyjściowe, wyjściowe drzwi. A ja mówię szczerze i otwarcie, jeżeli człowiek popełnił kategorycznie błąd, to można naprawić inaczej. Nie zamykając, tylko posłać do roboty, do pracy. Jemu. Odpracować. Odpracować. I przypuśćmy. Dać jemu zarobek. Przypuśćmy 1000 złotych, Taki przykład daje. A z tysiąca złotych przypuśćmy 500 złotych zabierać, a 500 jemu zostawić. Bo musi z czego człowiek żyć. To 500 zabierać, a 500 zostawić. I to taka byłaby kara. Przypuśćmy na tyle lat, co on yy, zrobił w przestępstwie człowieka. A nie od razu tak się sadzać, naresztu, że i, i kar. Co z, tego, że, przypuśćmy, co z tego, że nie zamkniecie? Tak daję przykład. I tak i tak. Trzeba tak karmić, jeść, poić, lekarza badać, czy zdrowy, czy... E, no wszystko za trzeba dawać jemu. To lepiej wykorzystać tego człowieka, a prac jest multum, przypuśćmy na drogi, pod, pod ochroną Strażnika więziennego można i żeby on pracował 8 godzin codziennie. Ja tak przemyślałem, Szanowni Państwo, Kochani moi, żeby zmienić artykuły. <laughs> przypuśćmy, jeżeli człowiek popełnił takie przestępstwo, przypuśćmy, lekkie. Jeżeli nikogo nie pobił, nie obraził i lekkie przestępstwo zrobił, to nie szaleć do więzienia, tylko dawać pracę. Daję przykład taki. Przypuśćmy, pan redaktor popełnił takie przestępstwo. Przypuśćmy, nie obraził. Powiedział tam, akty takie owaki. I sąd jest. I sąd powinien wydać wyrok za to. Nie do więzienia redaktora sadzić, tylko powiedzieć na tam 5 lat czy na ile lat to robót proszę i przypuśćmy na jego dać 1000 zł na całe, całe nagrody i z 1000 zł 500 500 zł zabierać a 500 dla redaktora dawać. Bo człowiek musi z czego żyć, redaktor. Nie? Umrze. Tak. tak samo w więzieniu. Wy redaktorem posadzicie i jego będziecie karmić darmowo. Te ludzie, co pracują na drogę, muszą na siebie zrobić i na więźnie. I na więźnia zrobić. To co nie jest żadna, tak jak powiem, polityka. To nie jest żadna e, sprawa. Tylko to jest makroistwo, tak te taśmy. To jest kłamstwo, szukaństwo. Sędziowie chyba myślą tak. A rodzina przyniesie jedzenie nakarmi, napoi, ubierze, opierze, więźnia, a niech nam leży sobie. A my z głowy mamy. Leży tam na łożu jakieś pryszy. Na deskach i koniec. A czy on zdrowy, czy niezdrowy? Umrze. Umarł człowiek. My nie wiemy, z czego umarł. Nie wiemy, z czego umarł. Szanowni Państwo, kochanie moi, na zakończenie. Pracowałem w areszcie śledczym, nie w areszcie śledczym więzieniu, na Hetmanskiej, jako cywil kiedyś. Zobserwowałem. To było tam. Nie chciałem mówić, ale ale zaobserwowałem, że tam jest źle się dzieje w ulicy Hetmanckiej. Szanowni Państwo, muszę kończyć. Dalej będzie dalsza wiadomość. Dziękuję bardzo.